Adela mówi. Adela mówi.
Bo co ty dzisiaj masz, Adela?
Urodzinki. 100 lat, 100 lat. Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam.
Niech.
Żyje, żyje nam.
A ile masz latek?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
A co ty, masz 5 lat? Ile masz lat?
5. 4.
No co ty, ile masz lat?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6.
No co ty, 5 masz paluszków. A lat ile masz?
Raz, raz, dwa, trzy, cztery.
Co to są? Co? No ile masz lat, Adela?
4 mam lata.
No co ty, 4 będziesz miała za rok. Teraz masz ile?
A to za rok będę miał.
No bo za rok będziesz miała kolejną urodziny, a teraz masz 3 latka. Już teraz masz 3 latka, Adela.
A gdzie mój tata?
Tata poszedł do pracy. No, a co dostałaś w prezencie na urodziny?
Śmiejcie na bal.
Adela, co dostałaś na urodziny w prezencie?
Brokuła.